Zadanie pierwsze. Zestaw młodego plastyka składa się z trzech tubek farby, dwóch pędzli i ośmiu kartek. Ile co najwyżej takich zestawów można skompletować, mając do dyspozycji pięćdziesiąt pięć tubek farby, trzydzieści pięć pędzli i sto trzydzieści pięć kartek? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No dobra. Yy, farba to są trzy tubki. Pędzle dwa i kartki osiem. No to generalnie tak, ze stu trzydziestu pięciu kartek możemy ustawić zestawów ile? Tutaj będzie, podzielimy to na osiem, no to będziemy mieć osiem, tutaj odjąć, y, pięć, pięćdziesiąt pięć, no to tu będziemy mieć, y, sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem, y, czyli będziemy mieć szesnaście, sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem, tak jak mówiłem, siódemka zostaje, czyli szesnaście zestawów. Tu zrobimy, że to są, y, że tu są, to są zestawy, no to tutaj będziemy mieć szesnaście zestawów możliwych z kartek. Jeżeli chodzi o pędzle, trzydzieści pięć na dwa, no to tutaj będziemy mieć siedemnaście, tyle maksymalnie możemy zrobić z pędzli i z farbek, a fa-, tubek farbek jest pięćdziesiąt pięć, no to podzielić na trzy, no to tu jest jeden, trzy, odejmuję, dwadzieścia pięć na trzy, to będzie osiem, dwadzieścia cztery z powrotem i jeden reszty. No to widać tutaj, że mamy osiemnaście zestawów, moglibyśmy ułożyć z tylu farbek, e, z pędzli siedemnaście zestawów, a z kartek tylko szesnaście, ale my musimy ułożyć pełne zestawy. Dlatego też odpowiedzią będzie szesnaście, yy, bo pełnych zestawów właśnie będzie z kartkami, pędzlami i farbkami właśnie tyle, bo na tyle starczy nam kartek. Pędzli starczyłoby nam więcej, farby by starczyło więcej, ale niestety kartki nas tutaj ograniczają i dlatego to jest odpowiedź B.